Cześć, ja mam na imię Dawid, a Wy oglądacie kanał ChmurkaVape. Dzisiaj specjalnie dla Was druga część odcinku o flavour shotach. Wybaczcie to szczekanie psów w tle, to jest po prostu życie, moi drodzy. Pierwsze, co spróbujemy, to będzie Aloha. Aloha jest to mieszanka gujawy, ananasa i kiwi. I tutaj rzeczywiście czuć mocno tą nutę gujawy. Natomiast ten miks jest taki fajny, czy ciekawy, że faktycznie ciężko wyróżnić jakby pozostałość, ale razem to naprawdę wyśmienicie pachnie. Jeżeli chodzi o walory smakowe, już próbujemy. I tak samo jak w zapachu, tak samo właśnie w smaku, połączenie naprawdę fantastyczne. Kolejna rzecz to będzie Neuron. Neuron jest to guma melonowa, tak naprawdę. Najbardziej tutaj czuć gumę miętową. Nie mogę powiedzieć jakiej marki, natomiast poznacie w takich małych kosteczkach. I spróbujemy, jak to smaczy. Jeżeli lubicie właśnie tej smak gumy, to to jest dokładnie to, naprawdę doskonale odwzorowane. Kolejne do testu będzie Fiesta. Fiesta jest to połączenie gujawy, arbuza i limonki. No i tutaj da się faktycznie wyczuć, tak naprawdę limonka jest taka bardzo delikatna, jest arbuzik, jest gujawa. Bardzo, bardzo dobre połączenie. Premix naprawdę godny uwagi. I w smaku tak naprawdę mamy delikatną gujawę przełamaną limonką. Naprawdę to są pyszne smaki, moi drodzy. Wszystkie smaki nadające się doskonale na lato. Jeżeli Wam się recenzja podobała, dajcie łapki w górę i koniecznie subskrybujcie mój kanał. Chmurka z Wami!